Ciało A, zsuwając się wzdłuż równi, przebywa drogę równą połowie długości równi. W tym samym czasie ciało B, pchnięte w górę równi, przebywa też połowę długości równi. Ruch ciała A jest jednostajnie przyspieszony bez prędkości początkowej. Piszemy wzór na drogę przebytą przez ciało A. A t kwadrat przez dwa. A to przyspieszenie ciała zsuwającego się równe g sinus alfa. Ciało B porusza się z opóźnieniem, ruch jego jest jednostajnie opóźniony. Piszemy wzór na drogę w ruchu jednostajnie zmiennym z przyspieszeniem minus g sinus alfa. Dysponujemy więc dwoma równaniami, w których są dwie niewiadome. Niewiadome to czas t oraz prędkość początkowa ciała B v zero. Proponuję postąpić tak. Zauważmy, że w drugim równaniu mamy g sinus alfa t kwadrat przez dwa, co jest równe s dzielone przez dwa. Zatem z prawej strony drugiej równości v zero t pozostaje bez zmian, a drugi ułamek zastępujemy stosunkiem drogi do dwójki. Połowa drogi z minusem, który występował tutaj. Następnie s dzielone przez dwa przenosimy na lewą stronę i dodajemy. Z lewej strony więc mamy s, a z prawej zostało nam v zero razy t. Stąd wyznaczamy poszukiwaną prędkość v zero. Wartości jej nie możemy jeszcze obliczyć, bo nie znamy czasu t. Ale czas t możemy obliczyć z równania pierwszego. Mając wartość czasu, wstawiamy ją do wzoru na prędkość początkową ciała B, wstawiamy również drogę dwa metry i znajdujemy, że ciało B pchnięto w górę równi z prędkością początkową trzy całe osiemnaście setnych metra na sekundę.